Na początek narysujmy ponownie trójkąt prostokątny. W tym wierzchołku mam kąt prosty, a długości boków są następujące. Przeciwprostokątna ma długość czterech centymetrów. Przyprostokątna, pierwsza przyprostokątna, będzie miała długość dwóch centymetrów. I ta kateta będzie dwa pierwiastki z trzech. Nie. I to możemy sprawdzić za pomocą twierdzenia Pitagorasa, prawda? Możemy powiedzieć cztery do kwadratu, czyli przeciwprostokątna, jest równa dwa pierwiastek z trzech do kwadratu jest równe, przepraszam, plus dwa do kwadratu, cztery do kwadratu wiemy, że to szesnaście. To będzie cztery razy trzy, nie? dwa do kwadratu to cztery, a trzy pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy plus am cztery. I widzimy, że dwanaście plus cztery to rzeczywiście szesnaście. To znaczy te długości są poprawne, nie? Są prawidłowo zapisane. No, teraz napiszemy sobie am kąty. Ten kąt wynosi dziewięćdziesiąt stopni, prawda, to wiemy, ze względu na oznaczenie i jeden kąt w prostokątnym trójkącie musi wynosić dziewięćdziesiąt. No, ten kąt będzie wynosił trzydzieści stopni. Ten górny kąt będzie sześćdziesiąt stopni.
Pa šestdeset.
A teraz przyjrzymy się funkcjom trygonometrycznym w tym trójkącie. Najpierw zapiszmy sinus kąta trzydzieści stopni. Tak, sinus trzydzieści stopni jest równy. Co powiedzieliśmy?
Na.
Sinus to przeciwprostokątna przyprostokątna, prawda?
Na kateta.
To jest kąt, naprzeciwko jest dwa, czyli dwa podzielone przez przeciwprostokątną to cztery.
Dva. Pa štiri.
Albo to jest jedna druga. A teraz chcę, żebyście wzięli kalkulator i wpisali sinus trzydzieści. Ja muszę to wpisać tak, trzydzieści sinus. Wy musicie prawdopodobnie najpierw wpisać sinus, a potem trzydzieści. To nie ma znaczenia, w każdym razie musicie uzyskać sinus trzydzieści i widzimy, że to jest zero przecinek pięć, co rzeczywiście jest jedną drugą. Idziemy dalej. Zapiszmy teraz kosinus trzydziestu stopni, to znaczy kosinus trzydziestu stopni. Co powiedzieliśmy? Kosinus to przyprostokątna, która K, która przyprostokątna przylega do tego kąta trzydzieści. To znaczy, to jest przeciwprostokątna, nie, to odpada. Przylega ta strona, czyli dwa razy pierwiastek z trzech, nie, bo leży przy tym kącie. To znaczy, to jest w liczniku, mamy dwa razy pierwiastek z trzech podzielone przez przeciwprostokątną, czyli cztery. I teraz Jeśli to trochę skrócimy, otrzymamy, jeśli to podzielimy przez dwa, to jest jeden, co będzie pierwiastek z trzech przez dwa. I teraz weźcie kalkulator i wpiszcie kosinus. Przepraszam, tak, trzydzieści kosinus. I otrzymujemy zero przecinek osiemset sześćdziesiąt sześć. Teraz wpiszcie to. Pierwiastek z trzech podzielony przez dwa. Spróbujmy. Mamy trzy pod pierwiastkiem podzielone przez dwa, prawda? To jest nasz zapis i widzimy, że jest równy zero przecinek osiem sześć sześć. Widzimy, prawda? Kalkulator w zasadzie oblicza nam stosunki tych naszych boków, to znaczy kosinus trzydziestu tutaj, prawda? To pierwiastek z trzech podzielony przez dwa i to możemy bezpośrednio w kalkulatorze, prawda, wpisać trzydzieści. Kosinus będzie zero przecinek osiem sześć sześć i widzieliśmy, że to jest równy pierwiastek z trzech podzielony przez dwa. Przejdźmy teraz do tangensa. Tangens kąta trzydzieści stopni, widzieliśmy, że to jest A, A, przeciwna przyprostokątna, podzielona przez przyległą przyprostokątną. Czyli która jest przeciwległa? Przeciwległa będzie ta dwa, czyli dwa, przyległa będzie dwa i am pierwiastek z trzech nie. No, jeśli to, to teraz się tak skróci, to otrzymamy jeden pierwiastek z trzech. Tak więc zróbmy racjonalizację. Mnożymy mianownik i licznik przez trzy, a m przez pierwiastek z trzech i otrzymujemy w liczniku pierwiastek z trzech, a na dole otrzymujemy trzy. I teraz znowu obliczmy to na kalkulatorze i zobaczymy nie. Tangens trzydzieści. Tangens trzydzieści to zero przecinek pięć siedem siedem. Teraz wpiszcie to pierwiastek z trzech. trzy jest pod pierwiastkiem podzielone przez trzy. Ile musimy otrzymać? zero przecinek pięć siedem siedem. I widzimy, że to prawda, prawda? Czyli pierwiastek z trzech podzielony przez trzy, czyli widzimy, że nasze zasady działają. Spójrzmy teraz na te funkcje trygonometryczne, to znaczy ten przykład to na początku.
To było dla kąta alfa. Powiedzmy, że to był kąt alfa. Teraz przyjrzymy się kątowi beta. To jest na przykład beta sześćdziesiąt stopni. I idziemy dalej. Sinus sześćdziesiąt stopni.
Wiemy, że sinus to przeciwprostokątna podzielona przez przeciwprostokątną, która jest przeciwprostokątną tego kąta T dwa. Pierwiastek z trzech podzielony przez przeciwprostokątną, prawda? To jest nasza przeciwprostokątna. To jest h przeciwprostokątna. Podzielone przez cztery. I kiedy to trochę skrócimy, otrzymamy pierwiastek z trzech podzielone przez dwa. Obliczmy to na kalkulatorze. sześćdziesiąt sinus zero przecinek osiem sześć sześć. To już dzisiaj mieliśmy, prawda? Widzieliśmy to w tym przykładzie, czyli widzimy, że sinus sześćdziesiąt, prawda, ciekawostka, jest równy kosinus trzydzieści. Widzimy trzy pierwiastek z trzech przez dwa kolen pierwiastek z trzech przez dwa. Jeśli to wpiszemy z tymi eh, liczbami, pierwiastek z trzech, czyli trzy pod pierwiastkiem podzielone przez dwa. zero przecinek osiem sześć sześć. Idziemy dalej. Kosinus sześćdziesięciu stopni. Mamy kosinus sześćdziesięciu stopni. Jak się go oblicza? Przyprostokątna z przeciwprostokątną. Przyprostokątna to dwa, ponieważ leży przy tym kącie beta podzielone przez przeciwprostokątną, która wynosi cztery. Jest równe jedna druga, prawda? Widzimy znowu, odwrotna sytuacja. Kosinus trzydzieści jest równy sinusowi sześćdziesiąt. Kosinus sześćdziesiąt jest równy sinusowi trzydzieści. Jedna druga. No a jeśli wpiszemy to w kalkulator, sześćdziesiąt kosinus, czyli musicie wpisać kosinus sześćdziesiąt, widzimy, że to jest zero przecinek pięć, prawda? Rzeczywiście, jedna druga. Przejdźmy teraz do tangensa. Na tangens czterdzieści stopni. To jest przeciwległa przyprostokątna podzielona przez przyległą przyprostokątną. I która jest przeciwległa temu kątowi beta? Przeciwległa to dwa pierwiastki z trzech, przyległa to ta ale, prawda? dwa. No i to się skraca i otrzymujemy pierwiastek z trzech. Sprawdźmy to na naszym kalkulatorze. Albo wy sprawdźcie na waszym kalkulatorze. Tangens sześćdziesiąt, prawda? sześćdziesiąt tangens to jeden przecinek siedem trzy dwa i to musi być równe pierwiastkowi z trzech. Zobaczmy. Mamy trzy pierwiastek. Dokładnie taka sama wartość. jeden przecinek siedem trzy dwa. Widzimy, że te zasady, prawda, dla funkcji trygonometrycznych, czyli sinus, cosinus, tangens, są prawidłowe. To był kąt beta.